No tak. Tutaj może ta koparka stać, byleby wszystkie...
Co? Co się tam
No,
Co
Co się
dzieje na
może
dzieje?
zewnątrz?
na
się dzieje?
Co się...
przerwę, tak.
Co to?
Słyszeliście to?
Co to była za
Tak.
Duża ta
Jakieś takie
koparka jakaś?
koparka, o kurde!
jazdy, słuki, tuki.
Ale wielkie!
Wytyfy. Czy ja w ogóle ten głos znam? O nie!
Będę mógł zburzyć ten dom! Będę mógł w końcu zburzyć ten dom!
Nie! Nie!
Co jest grane?
Tak.
Co on gada?
Ty, halo, dzień dobry, dzień dobry! Eee, nie mogę z nim gadać, to jest luferek.
To jest mój samochód, sobie kupiłem nowy samochód. Cześć, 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 czołem, tu jestem Karonem.
Fajnie.
Wytyfy, ten obok Mercedesa?
Do widzenia.
Tak? To ten koparka?
To jest samochód koparka, to jest nowy model Lamborghini i no, wcale nie chcę wyburzyć waszego domu, ale tak.
Ale nie no, ładna, ładna, ten pan właśnie jeździ sobie?
A co was to obchodzi? Nie możecie
A
On się
Chodzi.
stać?
wozi koparką.
nie no, obchodzi nas, bo pan sobie po prostu stanął tutaj na naszym terenie.
Super, super samochód.
Na naszym...
Teren
Ja dzwonię po policję
Nie.
prywatny tak zwany.
zaraz.
Mi się podoba.
To ten teren jest jeszcze wasz, jeszcze.
Jak to jeszcze wasz?
Jak to jeszcze?
No bo
Co pan gada?
Nie, nie, nie.
są jakieś tam plany, ale wy nie możecie o tym wiedzieć.
Łowca Pokemonów znalazł.
Jak to nie możemy o tym wiedzieć? To nasz
Wytyfy,
<clears throat> Wcale nie chcę wyburzyć
teren, co jest?
jak ja kupiłem to, słuchaj, ja to kupiłem za pieniądze od widzów, to za pieniądze, bo każda łapka w górę oczywiście to $1 na serwerze, więc dzięki wam serdecznie.
tego domu. <clears throat> Tak, ale ja właśnie kupiłem ze swoich pieniędzy, bo moi widzowie zapłacili właśnie za tą koparkę.
Dokładnie.
Nie, to jest samochód, który właśnie
Aha.
Samochód.
zburzy
Ta, no.
No
ten dom.
Ale fajny
nie wiem,
I właśnie...
samochód.
dobra, czekaj, to może my cię
Oryginalny.
No.
oprowadzimy przynajmniej po domu, żebyś zobaczył, skoro
O, no właśnie. Żebym wiedział,
Wy, ty, fy.
tutaj jesteś,
gdzie mogę zacząć burzyć.
Nie wpuszczaj go do domu.
bo skoro chcesz to kupić, co nie, to...
Co robi?
Kupić powiedział.
Co ty?
Tak, kupić.
Kupić, no. Faktycznie, no, faktycznie.
No bo skoro chce to kupić, no to chyba trzeba mu
No
Ale dwa razy większa
pokazać, co nie?
to tak.
cena.
Jak dwa razy większa? Czemu? A, dla luferka?
Nie.
Tak, promocja dwa razy drożej.
Dwa razy większa, bo no.
Nie, nie, nie.
Promocja dwa razy...
Dwa razy taniej.
Dwa razy więcej promocja.
Nie, no słuchaj. Słuchaj, Lufer, specjalnie dla ciebie, ja uwielbiam ciebie oglądać, specjalnie dla ciebie będzie dwa razy drożej, więc możesz się cieszyć w takim razie, będzie dobrze, będzie...
Ale
O, ale
Słuchaj.
super.
jesteście słodki.
No, specjalnie.
Dziękuję wam za wszystko, dziękuję.
Spoko, spoko, dobra, to tak, słuchaj, tutaj jest kuchnia i tutaj miło mi powiedzieć, że...
Jesteście super, jesteście super.
O nie, myślałem, że to się już nie pali. Dobra, w takim razie tam się ciągle pali coś i my tego nie tykamy. Ale no co, tutaj mamy salon, tutaj jest pokój Mika, kupić dokładnie.
Mhm. Okej, tutaj zaczniemy burzyć. Tak. Tak.
Więc tutaj jakby pan powinien się nauczyć, że kupić jakby to nie jest to samo co burzyć, tak?
Ja mam dysleksję.
To są ten, ale to pan, jak pan niewyraźnie mówi ogółem, więc to pewnie dlatego. Dobra, więc tu jest łazienka, tutaj bym radził uważaj, bo tutaj Miko, tutaj...
Kurde, ale będzie szkoda tą łazienkę zburzyć. Znaczy kupić.
To pan, może się nauczyć pan? Dobra, ale proszę pana, tutaj oczywiście uważać na trzeba. Ej, proszę pana, to przesada trochę lekka, wie pan? Znaczy, akurat gruba przesada, o nie!
Ja...
Dobra, Maja.
Ja już tu nigdy nie wchodzę.
O, nie chciała.
Dobra, zamknijmy go.
Zamykamy go. Ale szopa tam zamykamy.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Śmierdząca sprawa.
O nie, ten pan znowu tutaj wyszedł, już chciałem coś ten... Ale dobra, no co, tutaj mamy
Dobrze, proszę dalej.
To jest.
Wow!
strefę chillu.
Ale będzie szkoda to zburzyć.
Pan nawet rąk nie umył.
Kupić.
Kupić.
Proszę pana, pan
Kupić, kupić.
Kup.
zaraz wyleci stąd, tak?
Ja mam dysleksję, dysortografię.
Ja dam panu suba zaraz.
Niech twoi widzowie powiedzą, czy mają dysleksję, czy dysortografię. <gasps> O wow.
To jest pokój Skaja, proszę stąd wyjść, bo on tutaj
Tak.
Okej.
programuje ważne rzeczy.
Dokładnie.
Okej.
Ściśle tajny pokój.
Dobra, tutaj jest pokój takiego Meksykańca, a tutaj jest pokój Blaszki i on tutaj coś wylał znowu.
Znowu?
No,
Chory typ.
O Jezu.
on zawsze wylewa, no dobra, ale idziemy
Mhm.
Ten pokój będziemy z chęcią chcieli zburzyć, kupić.
dalej jeszcze w takim... No to super w takim razie. Idziemy w takim razie wyżej. Tutaj jest kolejne pomieszczenie i tutaj znajduje się, no jeszcze tutaj taki ładny, nie, no nie jest ładny pokój, tutaj trzeba to wszystko wyremontować, ale to jeszcze
Przepiękny, przepiękny.
Najbrzydszy pokój w
czas jest.
Piękny pokój.
domu.
Tak, tutaj oczywiście pan też to może ładnie zburzyć, <laughs> a znaczy kupić
Tato, tylko nie prowadź tego pana do mojego pokoju i Mai.
Kupić, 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 oczywiście.
oczywiście. No tak, kupić.
Tak, ale sprzedajemy dom z
Kupić.
<clears throat>
wyjątkiem mojego pokoju, tak?
Jasne, jasne, dobra, tutaj jest telewizor, tak żebyś sobie mógł przejść i oglądać.
A, to spoko.
Wow! Maja, ryba.
Tutaj, to akurat, to na pewno panu nie sprzedamy, bo to jest krzyk, to jest warte miliony dolarów, więc my tego na pewno panu nie
Ja
Tak, dokładnie.
sprzedamy.
tego nie chcę.
Dobra, tutaj jest kolejny pokój, który ładnie może pan kupić, znaczy oczywiście,
Wow!
A to akurat można zburzyć.
haha.
To akurat można zburzyć, to akurat
No, jestem za, jestem
Tu
można zburzyć.
za.
Fajnie.
nawet pan się nie może, dobra, ale chodźmy
To może pan...
Wow!
dalej, dobra.
Okej. Tego pokoju nie burzymy.
Tutaj jest pokój
Nie, nie,
Nie kupujemy.
księżniczki i...
nie, tutaj nie.
Nie, tam nie.
Tutaj, wiecie,
Tam nie,
Tego nie
To nie jest na sprzedaż.
tam pan rąk nie mył.
wchodzimy, tego nie wchodzimy, tam jest beznadziejny pokój.
jak to?
Nie, proszę pana, nie.
Nie, to jest taki specjalny do zburzenia.
<clears throat> Przepraszam bardzo, ale ja...
Beznadziejny, nie możemy panu pokazać, bo pan się rozmyśli od razu kupowaniem.
Prokurator sądowy. Ja tutaj mam pismo. Ja panu zaraz pokażę.
Pan to chyba powinien na protektaturę zaraz być
No, ten pan...
Nie.
pozwany tutaj.
Tutaj jest, proszę pana, pismo, że ja
Wow.
Dobra, proszę pana.
muszę wejść do tego pokoju. Proszę pana, ja wchodzę.
Nie ma, gdzie ma pan to pismo?
O fu.
Ale, no, to ten można
No i no nie.
On nie mył rąk.
zburzyć.
Proszę, proszę pana, proszę.
Mam jednorożca.
Proszę wyjść z tego pokoju.
No dobra.
Dobra, i tak, tutaj jest, proszę pana, ten, łazienka ogółem, taka najlepsza.
Wow.
Dobra, ale no nie, no nic się już nie chcę panu pokazywać.
Wannę przestawić.
Możemy przejść.
Jak to nie? No ja muszę wiedzieć, gdzie muszę najpierw zburzyć. Kupić.
Dobra, no to tam jest pokój ten, dobra, tutaj jest jeszcze mój pokój, taki minecraftowy.
Kurde, jak ta koparka tutaj wiedzie, to ja nie wiem.
Tak.
Tutaj jest taki pokój gamingowy i tutaj jest pokój...
Zrobi?
Co tutaj się stało z jednym
Dokładnie.
A, nieważne.
krzesłem? Wytyfy!
Słuchaj, no Goti się
Tato, bo
<laughs>
bawił znowu.
ja się bawiłem na krześle i odpadło troszeczkę.
Nie wytrzymał próby.
Ja nie wierzę, dobra.
Super.
Bo ci...
Ale to już wszystko, proszę pana, jeśli chodzi o nasz dom, więc w takim razie trzeba przejść do interesów.
Boże, Goti.
Oczywiście, proszę pana, ja nie sprzedam tego domu taniej niż 20 milionów dolarów.
Co? 20 milionów?
Tak, 20 milionów dolarów.
Tutaj jest napisane Minecraft Ekipa i przez to, że tu jest napisane Minecraft Ekipa, to cena powinna spaść o minimum
30.
Nie, to podwyższa cenę.
dwukrotnie powinna spaść.
Dobra, to 40 milionów dolarów w takim razie.
No właśnie. Ja przez ten napis bym strzelał nawet za 40 milionów.
Nie.
Proszę pana, dobra.
5 milionów.
Dla pana specjalnie 50 milionów dolarów.
Co?
15.
Dobrze, to 60 w takim razie.
Mądre, mądre, mądre.
3 miliony.
80 milionów dolarów.
2 miliony.
Dobra, to w takim razie skoro pan ten, to ja 20 milionów dolarów.
Ale się umiecie negocjować.
17.
Gdzie ma pan takie pieniądze?
No w portfelu.
No ta. 10 tysięcy pan ma w portfelu co najwyżej.
Nie, no naprawdę mam w portfelu. Nie, mam w portfelu.
No.
10 tysięcy w portfelu.
Dobra, ale no proszę pana.
Ej.
Nie, dobra, 20... Może być te 20 milionów. Ja tutaj panu już tutaj wszystko obliczę.
Ja biorę połowę za
Pięknie.
Niech mi pan da mili.
Wow!
zaproponowanie ceny.
Dzięki, dzięki.
Co to jest? To jest 40 dolarów.
Elo.
Ej, złodziej!
To jest 40 dolarów, on oszukał.
Dobra.
To jest shop, niech pan się przyzwyczai.
Nie. To jest, proszę pana, 20 milionów.
Ej, bez kitu, to jest 40 dolarów.
On 40 dolarów tutaj było.
<laughs> Tam.
Tak, 40
A nie,
Ale ja to sobie zabiorę.
dolarów.
zostaw, ja sobie kupię coś za to.
40... Nie, pan jest oszustem.
Na pewno.
Pan jest...
Dobra, 20 milionów i dzisiaj wjeżdżam tutaj koparką.
Co?
Co pan robi?
Czemu kopar?
Czemu?
Samochodem, żeby tutaj stał, żeby prezentował
A zmieści się pan do
Nie, ej, nie,
swoim dom.
garażu?
Ma pan
mi się wydaje,
Ej,
garaż.
czekajcie, narada w tamtym pokoju, w takim razie, proszę pan się zatrzymać tutaj.
wytyfy. Narada, narada. Rada na.
Dobra, wiesz co, shop ty trzymaj, shop ty tam trzymaj go.
Kurde, domyślili się, że chcę zburzyć ten dom.
Pilnuj go, żeby on nie porwał, dobra.
Dobra, idę go trzymać nożem, nie?
Okej, w takim razie, słuchajcie, narada. W takim razie, nie wiem, mi się wydaje, że on nie przejęzyczył się jednak, że on nie ma żadnej dysleksji, dysgrafii, dysfunkcji żadnych, no.
On nie ma dysleksji, tak mi się wydaje, no.
Tato, ale on wszedł do naszego pokoju, a on nie mył rąk.
Coś tu nie gra.
Dotknął klamki.
No to trzeba go w takim razie zdezynfekować.
On chce tu wjeżdżać koparką.
Ja bym go zlikwidował, ja bym go zlikwidować.
Goti, słyszałeś? Zdezynfekować to znaczy praktycznie to samo, co zlikwidować. Zdezynfekować polega tylko na tym, że on już nigdy nie będzie mógł kogokolwiek fekować.
<laughs>
Nie.
A, widzisz?
Trzeba go stąd wziąć, trzeba go stąd wyprowadzić.
<laughs> Tak. Dobra, nie.
Nie, Goti, spokojnie, spokojnie.
Dezynfekować, potrzebujemy lawy. A.
Jakby...
Mhm.
Czym...
Co się dzieje? Co, czemu go, co ty mu robisz, sztuczne oddychanie?
Oddawaj pieniądze!
Pomocy, on mnie na mnie usiadł.
Oddawaj pieniądze!
Czego, co tutaj?
On na mnie usiadł, bolało.
Oddawaj pieniądze, wytyfy, coś, proszę się
Zabrał moje 2
On mnie znokautował.
uspokoić.
miliony dolarów.
No, dlaczego, nie, proszę pana, proszę się uspokoić i wyjazd z chaty razem z pana koparką.
Pan jest jakiś była patą.
Nie. Ta koparka
Tak.
My tu pana nie
już tutaj
Do
chcemy, nie chcemy.
mieszka.
widzenia.
Proszę pana,
Nic pan nie kupuje.
Miło było pana poznać.
ja muszę to tutaj, ja to akurat mogę zlikwidować, o. Oj, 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 super.
Nie. Proszę pana, ta koparka właśnie dzisiaj tutaj wjedzie do tego domu.
Nie, proszę pana, ja tutaj widzę właśnie, o, ona już nie...
Co?
Co, jak to się stało? Halo? Ta koparka jest głupia jakaś. No nie, no to...
Dzisiaj ta koparka wlatuje tutaj. Mnie to nie obchodzi. Do widzenia. Żal.pl.
No nie, no proszę pana, proszę stąd wyjechać.
To jest błąd ewidentny.
Dlaczego pan w ogóle chce zniszczyć nasz dom? Ha?
Ponieważ już, bo nie podoba mi się, że pan nagrywa właśnie w tym domu. Tak.
A, no i co z tego?
No i pan jest moją konkurencją.
Ale, jak to konkurencją?
Tak.
Co?
Tak.
A, bo to są ci.
Wyszła jakaś piosenka, mam jednorożca i wy uważały się za wielką ekipę, kurde belemole.
Ale czemu wy tak wszyscy
Ej, kto tam ma do
Ale...
teleportujecie się?
piosenki? Piosenki
Właśnie nie wiem.
Wy tak...
super.
Właśnie wy tak wszyscy jakoś dziwnie.
Ja myślałem, że tylko ja się teleportuję.
Bo jest za dobra ta piosenka.
Właśnie, ja nie wiem. Dobra, proszę pana, ja mnie nie obchodzi żaden Minecraft dom i tak dalej. Znaczy, ja czasami oglądam, ale musimy jakoś współpracować, a nie jakoś wytyfy.
Gdzie pan tu?
No to właśnie, współpracujmy i zgódź się pan na to, żeby ta koparka właśnie wleciała do tego domu.
To nie jest współpraca! Proszę pana, współpraca jest wtedy, kiedy pan wylatuje stąd z tym czymś.
Wlatuje właśnie tą koparką moim samochodem do salonu tego domu.
Ale ona jest zepsuta tutaj.
Nie, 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 nie. Tutaj to wszystko pięknie trybi działa.
Coś mi się nie wydaje.
Zaraz to zniszczymy.
A jak kliknę ten przycisk... Ten nie działa. Dobra, a jak kliknę...
Pan się na tym nie zna. Słuchaj pan.
No...
Dzisiaj ta koparka wlatuje do tego domu i koniec, kropka. Koniec żadna.
Proszę pana, pan co najwyżej może wlecieć do lawy i żeby się zdezynfekować, bo pan nie zdezynfekował się.
O.
Nie, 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 nie. A ten pan ma mi oddać moje 20 milionów dolarów.
Proszę pana, pan...
Ja ci nic nie zrobiłem.
Proszę pan...
Ten pan już nie posiada tych pieniędzy.
Dokładnie, on je
Nie,
Już wydał.
okradł.
to jest jakiś żart totalny, proszę pana.
Już wydał.
Widzi pan, do tego zepsuła się panu
Na to. Na to.
Jeszcze pana dziecko
koparka.
Tak, zepsuła się koparka.
psuje mi moją koparkę.
No i zepsuliśmy koparkę, już nie działa.
No i fajnie.
No i...
Patrzcie.
Proszę wyjechać z prywatnego terenu.
Dobra, to ja wjadę dzisiaj tutaj jednorożcem i też nie będzie tego
Piu, piu. I nie ma.
Dobra, jeszcze trzeba tutaj i o
domu. Przykro mi.
Co pan zrobi?
już wszystkie.
Przykro mi, ja tutaj wjadę jednorożcem i tego domu tutaj nie będzie. Do widzenia.
Proszę...
O nie! Tylko nie
Nie, proszę pana.
Do widzenia.
jednorożcem, proszę pana.
No, nara.
Do widzenia.
Tfu.
Nara. Nara!
Nara! Dobra, w takim razie... Nie, no słuchajcie, nie ma
Nara!
<laughs>
co. Trzeba to jakoś zrobić.
Ale mamy koparkę za darmo.
Ale zepsutą.
No właśnie. Bieremy kopalkę.
No,
Tylko
Kopalkę.
możesz więcej kaczucha nie psuć jej,
Ta koparka
zepsuta
bo już teraz...
jest firmowa!
troszeczkę.
Jaka? Tak, tak.
Mowa! Aha, dobra, w takim razie...
Darmowa koparka, słyszeliście?
Co, darmowa?
Jadymy, jadymy.
Dobra, nieważne, w takim razie nie wiem, co my mamy z tym zrobić, ale wy zostawcie to oczywiście tutaj łapkę w górę, żebyśmy mieli pieniądze na to, żeby, nie wiem, go powstrzymać. Musimy... <gasps> Ej, słyszeliście może o płatnym zabójcy?
Jadę z tobą.
O tak, słyszałem.
Ta
O, to
Ja sobie dam
kaczka
dobry pomysł.
radę.
ninja!
Słyszałem, używałem
Ja sobie
No, dokładnie,
kilka razy.
dam radę.
ej, może zahaczymy o kaczkę ninja, ona na pewno jest ten.
To kaczka ninja bez kitu.
Dobra, w takim razie my musimy coś wymyślić, coś pokombinować, bo luferek z tego całego Minecraft dom coś chce nam zrobić z tym wszystkim, więc ja nie mam pojęcia, coś
Tak, no.
Nie mam pojęcia.
ogarniemy. A my się z wami żegnamy, do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i ostatnio była przerwa, ale musiałem sobie odpocząć chwilę, bo nagrywałem cały czas dwa filmy dziennie, więc no co, tak było. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!
Elo!
Halo.
Nara!
Nara.